Witam serdecznie. Chwała Bogu. Chciałam podzielić się czymś takim dzisiaj, że Bóg Starego Przymierza jest dla mnie tak samo dobry, jak Bóg Nowego Przymierza. Ja odkryłam to na samym początku i cały czas Duch Święty mnie w tym utwierdza, że to jest jeden Bóg od początku do końca, przez całe Słowo Boże. To jest jeden Bóg, który jest miłością i który tak, chociaż ponieważ jest sprawiedliwy i ponieważ jest święty, a myśmy zgrzeszyli jako ludzie, dlatego właśnie dał nam Jezusa Chrystusa i w Nim objawił i przez Niego całą swoją miłość, całe swoje miłosierdzie i całą swoją dobroć. I ja się tak cieszę, że kiedy czytam Stare Przymierze, to ten Bóg łaski i miłosierdzia, który tam pod zakonem przemawia do ludzi, dla mnie to jest ten sam Bóg, który jest nieskończenie dobry i nieskończenie łaskawy. Bóg, który mnie umiłował tak bardzo, że wydał samego siebie za mnie. To jest cudowne, niepojęte, ale kiedy ludzie się troszczą i, i czytając Stary Testament boją się, to znaczy, że nie poznali Boga, który jest, który objawia siebie w Chrystusie. I znam ludzi, którzy są wierzący, ale cały czas nie poznali tego Boga, takiego, jaki objawił się w Chrystusie. I na pewno każdy z nas potrzebuje więcej i więcej doświadczyć Bożej miłości, poznać. Bo tak jak to powiedział, usłyszałam, tak powiedział to Fabian Błaszkiewicz w którymś ze swoich ostatnich e, <laughs> opracowań, wywiadów, chciałam powiedzieć, cudownych, cudownych głoszeń Słowa Bożego. Powiedział, że można być człowiekiem zbawionym, ale nie nawróconym. No i miałam objawienie, że faktycznie tak może być, że duch może być człowieka nowy, niezależnie od tego, jak długo człowiek jest wierzący. Może być krótko wierzący, może być długo wierzący, ale w swoim umyśle i w swoich emocjach ciągle jest nienawrócony i dlatego postrzega tego Boga Starego Przymierza jako okrutnego i tak dalej, i tak dalej. Ale nie chcę się na tym skupiać. Wiem, że są tacy ludzie, wiem, że tacy ludzie niezwykle cierpią i zaczynają się nawet oskarżać o grzech przeciwko Duchowi Świętemu, ponieważ nie chcą wejść pod łaskę, myśląc, że nie są godni, bo tak, na, bo tak nagrzeszyli. No właśnie, łaska, łaska, a, a zwłaszcza, a zwłaszcza miłosierdzie jest czymś, na co w ogóle nie zasłużyliśmy. Jest, to jest po prostu akt miłosierdzia wobec nas, wypływający z miłości, nieskończonej miłości Boga.
I teraz chciałam powiedzieć, jak bardzo, bardzo się ucieszyłam, kiedy przeczytałam dzisiaj ostatni rozdział Księgi Habakuka, trzeci rozdział. I myślę, że wielu już na ten temat głosiło różne rzeczy i przez wiele lat mego chrześcijańskiego życia oczywiście pewne wersety były ciągle przypominane i w pieśniach śpiewane, na przykład, że zaiste drzewo figowe nie wydaje owocu i tak dalej, i tak dalej. Lecz ja będę radował się w Panu, weselił się w Bogu mojego zbawienia. Jest taka pieśń zresztą. Ale w świetle tej, właśnie w tej sytuacji, kiedy <clears throat> ten wirus, prawda? Nie będziemy go nazywać tak z imienia i nazwiska. Ów wirus po prostu sieje spustoszenie bardziej poprzez strach niż faktycznie. E, czytamy coś niesamowitego e, w trzecim rozdziale Księgi Habakuka. Otóż, <laughs> to jest zatytułowane jako modlitwa błagalna proroka Habakuka. Panie, słyszałem od Ciebie wieść. Widziałem, Panie, Twoje dzieło. W najbliższych latach tchnij w nie życie. W najbliższych latach objaw je. W gniewie pomnij na miłosierdzie. Bóg przychodzi z Temanu. Święty z góry Paran. Jego wspaniałość okrywa niebiosa, a ziemia jest pełna Jego chwały. Pod nim jest blask jak światłość. Promienie wychodzą z Jego rąk i tam jest ukryta Jego moc. Przed nim idzie zaraza, a za nim podąża mur. Na tym na razie przerwę i powiem, że tak się rozradowałam. Ktoś powie, no głupia, no. Po prostu przed nim idzie zaraza. Skoro zaraza idzie, to znaczy, że zaraz za nią przyjdzie Pan. Cudowny w swojej chwale, w swojej światłości. Ten Pan po prostu, który objawia swoją chwałę. I ta chwała spocznie na nas. On idzie, przed nim jest zaraza, za nim jest mur, a Pan idzie w swoim majestacie. Ja nie patrzę na zarazę, nie patrzę na mur. Ja patrzę na tego, który przychodzi, bo przed nim, przed nim ucieka zaraza. Za nim może sobie iść mur. Ale Pan idzie w swojej chwale. Błogosławiony każdy, kto widzi, że Pan idzie w swojej chwale. Trzęsie się ziemia, gdy powstaje, gdy patrzy, drżą narody, pękają odwieczne góry, zapadają się prastare pagórki.
Jego drogi są wieczne. Widziałem namioty Kuszanu zagrożone zagładą, rozerwane zasłony ziemi Midianitów. Czy Twoja popędliwość, Panie, zwraca się przeciw rzekom? Czy gniewasz się na strumienie? Czy oburzyłeś się na morze, że siadasz na swoje rumaki, na swoje wozy zwycięskie? Wydobyłeś swój łuk, na swoją cięciwę położyłeś strzałę. Strumieniami rozdzieliłeś ziemię. Na twój widok drżą góry, obłoki spuszczają ulewne deszcze, otchłań morska wydaje swój głos, wysoko podnosi swe ramiona. Słońce i księżyc wstrzymały swoją jasność. W świetle twych szybkich strzał, w blasku twojej lśniącej włóczni. W zawziętości kroczysz po ziemi, w gniewie depczesz narody, wyruszasz na pomoc swojemu ludowi, aby ratować swojego pomazańca. Halleluja! Jakie to jest cudowne! Jakie to jest cudowne! Wyruszasz na pomoc swojemu ludowi, aby ratować swojego pomazańca. Rozbijesz dom bezbożnego, obnażysz fundamenty aż do skały. Przebiłeś wodza jego wojska, jego własną strzałą. Wyobrażacie sobie? Taką strzałą przebity ten wirus. Własną strzałą taką. Wyjmuje sobie tak tą czułkę z głowy i tak bam, tak w serce, tak po prostu przebity jest własną strzałą. Jego przywódcy są rozproszeni jak plewa przez burzę, gdy rozwali swoje, rozwarli swoje szczęki, aby pochłaniać w skrytości ubogiego. Jego rumaki wypędziłeś w morze, w potoki wielkich wód. Gdy to usłyszałem, pisze Habakuk, struchlało moje ciało. Na wieść o tym drgnęły moje wargi, lęk śmiertelny przeszył moje członki, a kolana zachwiały się pode mną. Zadrżałem przed dniem utrapienia, który nadchodzi na lud, na lud, który mnie uciska. Jakie, jaka litość w sercu proroka. Lud, który jego uciskał. On jeszcze się po prostu ulitował nad nim, że to wszystko na ten lud przyjdzie. Straszne rzeczy, przed którymi on zadrżał. Ale Bóg mówi, że to przyjdzie na tych, którzy uciskają Boży lud.
Zaiste, drzewo figowe nie wydaje owocu, a na winoroślach nie ma gron. Zawozi, zawodzi drzewo figowe, a rola nie dostarcza pożywienia. W ogrodzeniu nie ma owiec, a w oborach nie ma bydła. I co wtedy? I wtedy jest po prostu super okazja. Lecz ja będę radował się w Panu, weselił się w Bogu mojego zbawienia. Wszechmogący Pan jest moją mocą. Sprawia, że moi, moje nogi są chyże, jak nogi łań, i pozwala mi kroczyć po wyżynach. To jest przyszłość dla nas. Idzie zaraza, a potem idzie Pan. Jesteśmy drogocenni w Jego oczach. I On przeciwko naszym wrogom wysyła sąd, a nam pozwala kroczyć po wyżynach. Dlatego my się radujemy. My się radujemy, że znamy takiego Boga. I dlatego tak mnie rozradowała ta, ten ostatni werset Księgi Habakuka. Halleluja.